To
Zrobiłeś niespodziewane.
Oczywiście te traumy mogą być różnego rodzaju. No na przykład pokolenia naszych dziadków, pradziadków to są pokolenia, które przeżyły wojnę. Często jeszcze nasi dziadkowie, którzy przeżyli wojnę, żyją. Są w bardzo podeszłym wieku, ale jeszcze żyją. Mogli uczestniczyć w naszym procesie wychowania, bo mogli. Bardzo często za czasów, kiedy byliśmy dziećmi, no to rodzice co robili? No szli do pracy i kto wychowywał wnuki? No dziadkowie. Czyli ogromną masę czasu też spędzali z dziadkami. To jest bardzo ładny czas, żeby podświadomość sobie przyjęła jakieś wzorce traum wojennych, jakie na przykład mogli mieć dziadkowie, no bo przeżyli wojnę, przeżyli Hitlera, przeżyli potem pierwszy, że tak powiem, pierwszą falę komunizmu, tą taką najbardziej agresywną, najbardziej brutalną. Różnie to przeżyli, różnie się działo w ich życiu, więc potem na przykład ktoś mi mówi, ja identyfikuję w sobie jakieś lęki wojenne, pewnie z poprzednich wcieleń. Nie. Mogło być przejęte po dziadkach. Po prostu często ci ludzie z racji tego, co przeżyli, no do końca życia się nie wyzwolili z tych traum, zwłaszcza jak tam było ostro na przykład. No i po prostu przekazywali to potem nieświadomie dalszym pokoleniom, wnukom też, bo dużo czasu z nimi spędzali. No i potem wnuki mogą mieć do odreagowania nie swoje traumy wojenne na przykład, nie? Ale są też traumy z poprzednich wcieleń. O tym trzeba też pamiętać. Tu jest pula wprost nieograniczona możliwości, bo te traumy mogą być naprawdę z bardzo zamierzchłych czasów. Jednak jak się dobrze zakodowały w podświadomości, to no ona je będzie przenosić. Ona takie rzeczy przenosi. Im bardziej jest coś zabarwione dobrze uczuciowo czy emocjonalnie, skrajnie w pozytywną albo w negatywną stronę, tym lepiej się w niej to koduje i ona to potem przenosi. Te traumy mogą dotyczyć konkretnych czasów, konkretnych sytuacji, konkretnych ludzi. Na przykład załóżmy sobie, że ktoś nam coś zrobił, podświadomość dobrze sobie tego kogoś zapamiętała. No oczywiście zakodowało się to na poziomie traumatycznym. W tym wcieleniu spotykamy tą osobę i niewiadomych powodów zaczyna budzić w nas falę emocji. Najczęściej różnych negatywnych i nie wiemy, o co chodzi, bo w tym wcieleniu ta osoba nam nic nie zrobiła. Ona może być nawet miła, kulturalna, zachowywać różne kanony, a nas po prostu rzuca na jej widok, nie? To na pewno jestem przekonany, że jakieś traumatyczne przeżycia za tym stoją, bo inaczej by tak podświadomość ostro nie reagowała.
Oczywiście są jeszcze traumy, powiedzmy sobie, dedykowane, tak bym powiedział. Na przykład ludzie, którzy mają silne obciążenia misjonarskie, mają swoje traumy. Misjonarze, jak wiadomo, często nastawiają się na to, żeby zajmować się ludźmi upadłymi na swój sposób, których chcą potem cywilizować, ciągnąć ich do góry. Najczęściej pierwsze traumy wywodzą się z tego, że po prostu tym misjonarstwem to są zainteresowani tylko sami misjonarze. Toksycznie upadli mają to gdzieś. Ale jak naiwny misjonarz ma ochotę pomagać, to oni go wykorzystają, tylko na swój sposób, na pewno nie w stronę, żeby wzrastać. Ale jego potencjał wykorzystają, żeby tam swoje inne cele jakieś realizować. No i traumy często są związane z tym, że oni funkcjonują na swoim poziomie. Niestety misjonarz był szkolony w tym, że uczono go, że ma z miłością, pokorą i współczuciem znosić wszystko to, co te osoby mu robią. No bo on ma być tym takim przewodnikiem duchowym.